Proszę Państwa, po raz trzeci, trzeci rok z rzędu organizujemy imprezę pod tytułem Dni Serca. Organizujemy ją razem ze Starostwem Powiatowym oraz O S I R-em Starogardzkim i po raz pierwszy także do grona współorganizatorów dołączyła Polpharma, za co jesteśmy bardzo wdzięczni, cieszymy się. Zapraszamy na tą imprezę w najbliższą niedzielę. Jest ona organizowana w ramach Europejskiego Tygodnia Zrównoważonego Transportu.
W sobotę mamy dzień bez biletu, a więc kto dawno nie jeździł autobusem, zapraszamy na przejażdżkę autobusem. Można nie kupować biletu w automacie, można nie kupować biletu u kierowcy, wsiąść i przejechać naszymi autobusami po, po mieście. W autobusach będą śpiewy, występy. Tutaj Kuźnia Bracka będzie nas wspomagała. W sobotę oprócz tego jeszcze w Grodzisku Owic będzie przejażdżka rowerowa z rynku do, do Grodziska i piknik wszyscy na rowery.
Skupiając się właśnie na tutaj, jak pani prezydent powiedziała, na sobocie, czyli to są Dni Serca. Zapraszamy serdecznie wszystkich od godziny dziewiątej do godziny trzynastej, gdzie w specjalnych stanowiskach będzie można wykonać bezpłatne badania pomiaru glukozy, pomiaru B M I oraz tutaj dzięki właśnie uprzejmości firmie Polpharma będzie specjalne stanowisko, gdzie będziemy mogli wykonywać bezpłatne pomiary ciśnienia. Akcja nazywa się Ciśnienie na życie i bym poprosiła tutaj panią Rąpalską o rozszerzenie tej tematyki i tego, co tam będzie, będą mogli pacjenci wykonać i z jakich porad skorzystać.
Akcja zawitała po raz pierwszy tutaj do Starogardu. Będzie to autobus wyposażony, specjalnie przystosowany do tego typu akcji. Będzie sześć pielęgniarek, sześć stanowisk. Autobus można było już zobaczyć na wielu imprezach na terenie całej Polski, bo już z tego co wiem, jak licznik wskazywał, sprawdzałam dzisiaj, to już jest prawie sto siedemdziesiąt tysięcy ludzi w Polsce brało udział w tych badaniach. A zamiarem jest, żeby, żeby dojść do liczby dwustu tysięcy do końca tego roku. Patronem merytorycznym tej całej kampanii jest profesor Marian Zembala. No i tutaj wpisujemy się jakby w też w taką szczytną ideę zbierania pieniążków na Klinikę Zdrowego Serca w Zabrzu. Polpharma to, to nie znaczy, że potencjalni Ci wszyscy, którzy zgłoszą się do pomiarów, będą cokolwiek płacić. Nie, te badania są w pełni nieodpłatne, natomiast Polpharma od każdego pomiaru ciśnienia odprowadza złotówkę na rzecz Kliniki Zdrowego Serca w Zabrzu. No więc łatwo policzyć, dwieście tysięcy osób, dwieście tysięcy złotych i tyle zakładamy, że klinika takie wsparcie uzyska. Po, po tej całej akcji dane zebrane dotyczące tego pomiary ciśnienia będą zebrane w badaniach i, i te badania będą nazywać się Serce Polaka. I taka jest idea te, tego, i także to nie jest to coś, co, co gdzieś tam zaniknie. To posłuży, posłuży do, do dalszych dociekań, dalszych badań, co warto zrobić w tej materii. Także cieszę się, że akurat tutaj takie zjednoczenie sił i środków nastąpiło akurat w tym, czy nastąpi w tym dniu w sobotę, że tyle różnych podmiotów, organizacji, osób włączyło się w to wszystko, no i mam nadzieję, że to wszystko wpłynie też na, na postrzeganie tego problemu przez, przez ludzi, których ewentualnie do, do, dotyczy ta przypadłość, jak, jak te wszystkie choroby związane z, z, tak jak mówię, z chorobami układu krążenia. No i, i żeby, żeby też zwrócić uwagę na to, że warto się kontrolować i warto samemu o siebie też zadbać, bo profilaktyka jest na pewno tańsza niż potem leczenie, no i, i zwyczajnie jest lepiej być zdrowym i zapobiegać, niż być chorym i potem się leczyć. Takie.
W tym roku po raz pierwszy tutaj na polecenie czy też prośbę oddziału kardiologicznego postanowiliśmy także wprowadzić dodatkowe badanie, bardzo ważne badanie, badanie E K G po czterdziestym piątym roku życia.
Więc chcielibyśmy dlatego po czterdziestym piątym roku życia takiej ilości pacjentów, znaczy uczestników tego, może jeszcze nie pacjentów, tego Dnia Serca zrobić badania i będzie dwóch lekarzy z oddziału kardiologii, którzy będą opisywać te badania i w sytuacjach, kiedy będzie potrzebna interwencja lekarska, będą y, określone sposoby dalszego leczenia, dalszej diagnostyki. Także więc wszystkich bardzo serdecznie zapraszamy. Mam nadzieję, że nie wykryjemy tak dużo zmian, y, ponieważ y, no, to by było bardzo niepokojące.
Chciałabym jeszcze powiedzieć, że jest to Dzień Serca, ale pamiętamy, że serce to jest jeden z organów układu krążenia i również będziemy propagować świadomość naszych mieszkańców dotyczącą udarów mózgu. Mamy tutaj całą literaturę, takie ulotki dla pacjentów, ponieważ udary mózgu są bardzo częste i współistnieją z chorobami y, takimi jak choroba wieńcowa, jak nadciśnienie, jak zaburzenia rytmu. W związku z tym też chcielibyśmy, żeby pacjenci wiedzieli, jakie są objawy udaru i co należy w tym momencie robić, gdzie się zwracać, jak rodzina ma reagować. Z tego względu, że istnieją teraz metody szybkiej pomocy, a najważniejszą sprawą w tej szybkiej pomocy jest czas zgłoszenia i wtedy jest ratunek, wtedy jest wyleczenie.
U nas będziemy mogli Państwo dokonać analizy, wykonywać analizy składu ciała, czyli tłuszczu i wody metabolicznej na specjalnym analizatorze składu ciała. Tak więc zapraszam wszystkich również obliczania tak zwanego B M I. Będę starała się uświadomić ludzi, jak ważne jest, jak, jaki wpływ ma otyłość na choroby tego układu krążenia, tak? Jest ona jednym z głównych czynników ryzyka chorób układu krążenia. I jak ważna jest nie tyle sama dieta, a jak ważny jest styl życia i y, zmiana sposobu myślenia. Y, tak więc każdy będzie mógł u nas, do nas przyjść i takiej analizy tłuszczu i wody y, dokonać. Ja również pokieruję, y, co należy robić, y, a czego nie, jeżeli chodzi o takie prawidłowe nawyki żywieniowe, czyli ilość tych posiłków, z czego fajnie by było zrezygnować, jeżeli tego jest nadmiar.
I my w Dniu Serca zapraszamy do wszystkich na rowery. Już o jedenastej na rynku zgłaszamy się, wsiadamy na rowery, wyjeżdżamy w trasę. Ta trasa nie będzie za długa, żeby nie przestraszyć uczestników. To będzie rekreacyjna, może mama, tata i dzieciaki mogą wziąć udział. Dla każdego uczestnika będzie specjalna koszulka, która będzie promowała zdrowy styl, styl życia i, i, i ruch. Również marsz Nordic Walking. Tu polecam szczególnie tą propozycję paniom, gdzie nie wszystkie jeszcze prawidłowo się poruszają i nabywają często kontuzje, że kręgosłup boli, a kręgosłup boli tylko i wyłącznie dlatego, że źle pracujemy z kijkami. Zachęcam do tej, do okazji spotkania się z instruktorem, z fachowcem, który będzie korygował złe chodzenie. Możecie tego dnia nabyć prawidłową postawę i zaliczyć kilka kilometrów z instruktorem. A więc o jedenastej na rynku wyruszamy również na rowerach i z kijkami. A już od samego rana będzie ścianka wspinaczkowa, gdzie również dorośli, to jest ścianka wspinaczkowa niekoniecznie tylko dla dzieciaków, ale również i dla dorosłych. Operator wskaże, pomoże, jak pokonać ten odcinek. Również flagline to jest taka taśma, po której można chodzić. Oczywiście wszystko przy asekuracji. Firma Evertrek nas wspiera i pomaga w tych działaniach. Ponadto młodzież z ogniska pracy pozaszkolnej będzie prowadziła działania teatralne, a więc po wyobraźnia teatralna połączona z ruchem również uaktywni nie tylko dzieciaków, ale i dorosłych. Mam nadzieję, że tutaj będziemy licznie uaktywniani aktywnie, bo to będą osoby, które mają już bogate, bogate doświadczenie w takich działaniach. Ponadto przedszkolaki, nasi najmłodsi obywatele naszego miasta będą przygotowywać przy, na stronie południowej rynku będzie, będą się rozwijały działania w zakresie Dnia Serca, ale na stronie północnej rynku tam będzie działała Akademia Pluszowego Misia i będą dzieciaki budowały nasi najmniejsi ekologiczne pojazdy. Dlatego zachęcam Was, żebyście przyszli, zobaczyli, jak działa wyobraźnia u dzieciaków. A jeszcze jedna taka rzecz, zanim rozpoczęła się konferencja prasowa, to właśnie miałam ważny telefon. Otrzymałam go z P Z P N-u, że P Z P N dodatkowo przysyła nam trzy piłki na mecz z podpisami, z podpisami Tomka Rząsa, Tomasza Kłosa, Romana Koseckiego, Tomasza Iwana, Pawła Kryszałowicza, Stefana Majewskiego, no i jeszcze prezesi też się podpisali, więc i nasz sławetny Mezo, który rapuje, również mam nadzieję, że uda trzy piłki dotrą do nas do Starogardu jeszcze w tym tygodniu i będziemy mieli okazję wtedy wylicytować. Dlatego starogardzianie, szukujcie kasę. W sobotę oprócz grania będzie również możliwość wylicytowania. To wszystko oczywiście dla Olki.